W tysiąc dziewięćset drugim roku na karaibskiej wyspie miał miejsce jeden z największych wybuchów wulkanicznych w dwudziestym wieku. Kataklizm spowodowała Montagne Pelée, czyli po polsku Łysa Góra, wulkaniczne wzniesienie w północnej części wyspy. Jego erupcja, a w zasadzie będąca jej konsekwencją lawa, zniszczyła zupełnie miasto Saint-Pierre, powodując śmierć około dwudziestu dziewięciu tysięcy osób w mieście nazwanym odtąd Grobowcem Karaibów. Przeżyć miały tylko trzy osoby, jedna w lochu więziennym, druga na granicy zasięgu owej lawiny, trzecia w grocie nadmorskiej. Z historią tego wybuchu związana jest niezwykła historia, opowiedziana przez zakonnice Zgromadzenia Naszej Pani Ocalenia, które pierwszą, najpotężniejszą erupcję przeżyły w wiosce La Morne Rogue, położonej na grzbiecie jednego ze stoków Łysej Góry. ósmego maja tysiąc dziewięćset drugiego roku, w święto Wniebowstąpienia Pańskiego, około godziny ósmej dwa, Łysa Góra eksplodowała. Nad szczytem utworzył się straszliwy grzyb dymu, który z prędkością sześciuset siedemdziesięciu kilometrów na godzinę rozprzestrzenił się na całą okolicę, pogrążając tereny w promieniu osiemdziesięciu kilometrów od krateru w ciemnościach. Ze szczytu stoczyła się lawina o temperaturze dochodzącej do tysiąca siedemdziesięciu stopni Celsjusza, która pochłonęła wszystko, co znajdowało się na jej drodze. Popłynęła w kierunku miasta Saint-Pierre, błyskawicznie je pokrywając. Tego dnia największy kataklizm ominął wioskę La Morne Rogue, jako zresztą jedyną w całym sąsiedztwie Saint-Pierre. W wiosce posługiwali ojcowie Zgromadzenia Ducha Świętego pod opieką Niepokalanego Serca Maryi Panny, duchacze, którzy prowadzili tam zgodnie ze swoim charyzmatem szkołę. Pomagały im siostry Zgromadzenia Naszej Pani Ocalenia. Historię tego dnia tak opisywała jedna z dwudziestu trzech sióstr Naszej Pani Ocalenia, siostra Maria od Dzieciątka Jezus. W owym czasie zbliżały się wybory do lokalnego parlamentu Martyniki. W Saint-Pierre bardzo silnym ugrupowaniem byli socjaliści i ugrupowania jakobińskie. Również i w La Monrelogue, gdzie siedzibę swoją założyło zgromadzenie sióstr, prowadząc pracę misyjną wśród rdzennej ludności. Działało prawie czterysta z nich.
Prowadzili oni nieustanną kampanię atakującą kapłanów katolickich, nie stroniąc od gróźb, straszenia śmiercią zakonnic. Dniami i nocami koczowali przed domem zakonnym, śpiewając swoje rewolucyjne pieśni. Podobnie i Saint-Pierre było zalepione bezbożnymi plakatami. Grozili wtargnięciem siłą do kościołów i konwentów sióstr i zamienieniem ich w teatry. Katedrę w Saint-Pierre chcieli zmienić w salę taneczną. Urządzali przed nią diaboliczne sceny i zabawy. Ataków nie przerwało nawet zagrożenie odżywającym wulkanem Pelle. Przez dwa dni i dwie noce, obawiając się o życie, chowałyśmy się w kościele naszej Pani Ocalenia w La Morne Rogge, modląc się nieustannie. W dniu katastrofy proboszcz ojciec Maria odprawił mszę świętą o siódmej trzydzieści. Tuż przed jej zakończeniem, już po rozdaniu Komunii Świętej, nastąpił wybuch Łysej Góry. Natomiast do kościoła zaczęli chować się przerażeni mieszkańcy. Zaczęli tłoczyć się przed konfesjonałem. Ksiądz proboszcz zdecydował się udzielić zbiorowego rozgrzeszenia. Na szczęście w czasie Komunii Świętej nie wszystkie hostie zostały spożyte. Ojciec Bruno zaczął rozdzielać je ciągle przybywającym ludziom. Wystawił też w monstrancji Najświętszy Sakrament. I wtedy, nagle, przed ołtarzem oczom zdumionych, a jednocześnie przerażonych wiernych, w umieszczonej w monstrancji hostii ukazał się nasz Zbawiciel, wskazując ręką na swoje przenajświętsze serce w koronie cierniowej. Zgromadzeni padli na kolana i zaczęli szeptać: Serce Przenajświętsze. Twarz Chrystusa była blada, smutna i poważna. Po paru chwilach, według niektórych relacji po paru godzinach, wizja Chrystusa rozpłynęła się i znikła. Gdy wyszłyśmy przed kościół, oczom naszym ukazał się straszliwy widok. Przed nami i jakby trochę nad nami, z góry Pelle, przetaczała się przeraźliwa chmura, roziskrzana błyskawicami, nieustannie grzmiąca, i płynęła w kierunku Saint-Pierre. Miasto ogarnęły setki pożarów. Był to najstraszliwszy widok, jaki kiedykolwiek oczy ludzkie oglądały. Myślałyśmy, że to koniec świata. Pozostałyśmy na modlitwie przez ten cały dzień grozy. Choć wokół wszystko się paliło, unosiły się chmury dymu i pary, gotował muł i ziemia. La Morne Rogge pozostało nietknięte. Nikt nie zginął, nikt nie odniósł obrażeń. Tego dnia doświadczyłam jeszcze jednego cudu.
Miałam ze sobą stos obrazków z Przenajświętszym Sercem Pana Jezusa i zaczęłam je rozdawać. Gdy skończyłam, okazało się, że w ręku pozostało mi tyle samo, ile na początku. Pozostałyśmy z naszymi kapłanami, pomagając ludziom w przygotowaniach do sześćdziesięciokilometrowej drogi do Fort de France, stolicy Martyniki. dwudziestego maja kapłani i pozostałe siostry zakonne jako ostatni opuściliśmy La Morne Rogge, zabierając ze sobą naczynia sakralne i udaliśmy się do departamentu państwa Haiti. Wszystkie dwadzieścia trzy siostry z La Morne Rogge przeżyły. Administrator diecezjalny rozpoczął formalny proces badania niezwykłych wydarzeń. Wszystkie siostry i wszyscy świadkowie potwierdzili ich prawdziwość. Niektórzy podawali, że widzieli krew spływającą z Przenajświętszego Serca. Eucharystia to nie symbol. To nie jest zwykły chleb ani wino. To nie jest pusta ceremonia, którą można traktować jak tradycję czy piękny gest. Eucharystia to sam Jezus Chrystus, żywy, prawdziwy i obecny w sposób realny, choć ukryty. To największy cud, jaki dzieje się codziennie na ołtarzach całego świata. Gdy kapłan wypowiada słowa konsekracji, chleb przestaje być chlebem, a wino przestaje być winem. Zmienia się ich istota. Pod postaciami, które widzą nasze oczy, obecny jest prawdziwy Bóg, Jezus Chrystus, ten sam, który chodził po ziemi, ten sam, który oddał życie na krzyżu, ten sam, który zmartwychwstał i żyje na wieki. To jest tajemnica wiary, która przerasta nasz rozum, ale którą Kościół od początku strzegł i głosił. To jest prawda, dla której miliony męczenników oddały życie. Oni nie umierali za symbol. Oni przelali krew, ponieważ wiedzieli, że w Eucharystii obecny jest ich Pan i Zbawiciel. W Komunii Świętej Jezus daje nam siebie całkowicie, swoje ciało, swoją krew, swoją duszę i swoje bóstwo. On nie daje nam części siebie. On nie daje nam wspomnienia. Daje nam siebie w całości, abyśmy mieli życie. Eucharystia to żywe spotkanie z Bogiem, który staje się pokarmem. To Jezus, który przychodzi do serca człowieka, by go uzdrowić, wzmocnić i napełnić łaską. Świat dziś chce wymazać tę prawdę. Wmawia ludziom, że to tylko rytuał, że to nic wielkiego, że można żyć bez tego. Ale kto naprawdę wierzy, że w małej hostii ukrywa się Stwórca nieba i ziemi, ten nigdy nie będzie już taki sam.
Bo jeśli Jezus naprawdę jest w Eucharystii, a jest, to nie ma większego skarbu na ziemi. Przed Nim zgina się każde kolano w niebie i na ziemi. Aniołowie upadają na twarz przed Jego majestatem, a my mamy łaskę przyjmować Go do naszych serc. Czy zdajemy sobie sprawę, jak ogromny to dar? Eucharystia to nie opcja, to centrum życia chrześcijańskiego. Bez niej nie ma prawdziwej wiary, nie ma prawdziwej siły duchowej, nie ma prawdziwej nadziei, bo tylko Jezus, żywy i obecny w Najświętszym Sakramencie, może dać człowiekowi życie wieczne. Dlatego przychodź z wiarą, klękaj z czcią, otwieraj serce szeroko, bo w chwili komunii to nie ty idziesz do Jezusa, to Jezus przychodzi do ciebie. Prawdziwy Bóg, twój Pan, twój Zbawiciel, On tu jest w Eucharystii, prawdziwy, żywy Bóg. Amen.